I witamy w kolejnej odsłonie naszego gameplayu Papers, Please. Będziemy kontynuować naszą walkę o, nie wiem, wolność Arstotzki, czy...
No nie wiem, czy o wolność, czy o zniewolenie. Zobaczymy, kto nam więcej zapłaci.
W każdym razie chcę...
Ostatnio dostaliśmy propozycję poświęcenia się dla dobra kraju, ale ponieważ wymagała poświęcenia również naszego życia, stwierdziliśmy, że y, dużo więcej pożytku nasza ojczyzna będzie z nas miała, jeżeli będziemy żywi.
poświęcenia się.
Jakieś nowe wytyczne, czy mamy tutaj?
Właśnie czytam. Z Altan District w Arstotzce będziemy konfiskować
Paszporty.
paszporty. No i znów Wanted Criminal jest Georgi. Poznajesz go?
Poznaję.
Nie ma co się tutaj rozwodzić. Otwieramy nasz punkt. Altan District, tak? I pewnie Altan District.
Nie, Artrowska, Arstocka w, w zasadzie.
Altan District, więc... Yy... Czekaj, czy...
A to paszporty, czy te... Yy...
Paszporty. Jeszcze sprawdzę, ale...
Tak, paszporty.
Paszporty. Wszystkie konfiskujemy, więc od razu ja go tutaj rzucam. Entry visa.
Ale może sprawdźmy, czy się zgadza najpierw.
Masz rację. Mm. Zoterka Aleksander, mężczyzna iz Grestin. Zgadza się. siedemdziesiąt sześć kilo, nic nie zwodzi.
Wzrost się chyba zgadza.
Tak, tak, zgadza się.
No dobra, ale to czekaj, skonfiskuj.
Konfiskujemy paszport. Wrzucamy tutaj. Yy, bierzemy
No i spęd, stempel.
stempelek, zapraszamy. Hopla, hopla.
Nie sprawdziłem, czy daty przypadkiem się nie zgadzają, no ale...
No niestety jest skonfiskowany. Nie, nie mogę. Entry is not guaranteed. O.
No cóż. Dla nas to tylko plus finansowy.
Tak, no.
<laughs>
Finansowy plus. No, proszę nie przedłużać, czyli kolba znowu będzie.
Czwarta kolba w naszej karierze.
Szybciej, szybciej. My tu biznes <laughs> prowadzimy. No. Baba Jaga.
Weź może pokaż tych yy, Wanted.
Rzeczywiście to... Nie, ale ona się nie łapie.
Panacko Martinez.
Pertines Panacko, B M C B R T sześć siedem B zero na miesiąc. Na miesiąc. osiemdziesiąt trzy pierwszy, to się zgadza, zgadza.
Numery się zgadzają. Okulary. Description.
No, trzeba zapytać, bo i tak wiemy, co powie.
Zapomniała.
No to sprawdzamy.
Zmieniła się. Proszę bardzo. Już mamy reason w razie odmownego. No.
No, nie pasuje.
Czyli detention coś czuję, że będzie. Przygotuję palec.
No i dobrze.
Kolejne pięć dolarów, także...
Nie musimy się tłumaczyć przynajmniej. Weź może te kluczyki sobie roz... rozdziel. Pamiętasz, który był do czego?
Tak, ten jest do ostrej, ten jest do tranquilizera, mimo że z tego usypiacza to jeszcze rozwaliłem z jakiegoś powodu motocykl, który wjechał. O, wiza pracownicza, rany boskie, ale tych dokumentów się zaczęło być. Bob Hair to się zgadza. Yy... Roxanne Panczowska. Dwa miesiące do pracy, tak.
Yy, nieważny.
To jest nieważne?
Paszport nieważny.
Yy, tak jest. Paszport jest nieważny. Yy, Gdzie tu jest ten, ten?
Tutaj.
Current, tak.
Spacja.
No była spacja.
<laughs> Tak.
No nie, niestety, proszę pani. Takie bajki to nie do nas. Raisin.
Denied.
Przepraszam. <laughs> Nic się pani nie zgadza. <laughs> No, jak na razie świetnie nam idzie. Bezbłędnie. O Jezus.
O Jezu, ten znowu.
Czego ty chcesz, Ezik? Okej.
No, dobra. <laughs> Yy, pff, zdjęcie? To dolne? Sprawdź może.
Myślisz to?
No.
Nie.
Warto było spróbować.
O ja sorry. Ali ma...
Yy, nieważne, ta, ta karta jest nieważna.
Tak, tak. Nawet na czerwono jest.
Nie, ale chyba zawsze jest na czerwono. No to jest...
No, no to...
Będziesz miała dużo czasu czekając z powrotem w kolejce.
Nie ma co się...
Nie approved!
<laughs> Nie wiem, co ja sobie puszczać.
Jakiś podświadomy łaskawca ci się włączył.
Podświadomy łaskawca. Czegoś jeszcze jej nie oddałem?
Nie, chyba nie.
Jeszcze po głowie chodzi mi Szae Artowska.
Oj, to ja już nie pamiętam.
Bo za, ją prosił nas ten kapitan, żebyśmy wpuścili Altan District, więc... Czekaj, z Grestin... trzy sześć.
Altan, konfiskata paszportu.
No wiem, wiem, tylko patrzę, czy się zgadza. No po prostu...
Daty się zgadzają chyba.
Tak, wpuszczamy. Więcej pani nigdzie już nie pojedzie.
No, taką ślicznotkę trzeba trzymać w kraju.
<laughs> Contact number on Swift.
No przynajmniej obyło się bez kolby tym razem.
I bezbłędnie. To widać, że ma zapuszczone włosy. Josze, nie ma. Joseph, Joseph Kuca.
To się zgadza. To, to co mówił się zgadza?
Tak.
Couple of days, a, transit.
osiem pięć siedemdziesiąt osiem.
Nie jestem pewien co do tego stempla.
Stempel się zgadza.
Nie jestem pewien, czy ta kreska jest w dobrą, w dobrą stronę, no ale okej.
Dobra, no to... Yy... Nie no. Dobra, czekaj. Gdzie są te wizy wszystkie? Dobrą stronę jest.
Okej, dobra.
Stempel się zgadza.
To wypuszczaj.
dwunasty, dwudziesty szósty, który mamy tak. Tak, tak, tak. Witamy. No zobacz, jesteśmy bezbłędni.
Chwila prawdy. O, udało się. Oj. Georgie.
A, no tak.
<laughs> Dobra, weź go tam już kaptuj. <laughs> Sorry, Georgie. Nie robilibyśmy tego, gdyby nie to, że doskonale wiemy, że się wykręcisz jeszcze. Jeszcze do nas zawitasz nie raz na pewno.
No chyba, że w końcu nie przyjdzie, będzie tam smutno. W końcu go gdzieś tam zabiją.
No. Niezłe świńskie ryło.
<clears throat> I ty niemiły jesteś. Dark hair.
Daty się zgadzają.
Co ten tak długo czekał tutaj? Angela de Forge, Andrea de Forge. B, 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 T. Trzy miesiące. Three months. Się zgadza. Ja bym jej nie wpuścił.
Sprawdź ten stempel. To jest w dobrą stronę?
Tak.
Jakoś nie wiem, wydaje mi się cały czas ta kreska. No dobra, okej.
Widzisz? <laughs>
Okej.
No,
No chyba się zgadza wszystko.
to nie ona, nie?
No nie, chyba nie.
No taki dzień nieobfitujący w nic szczególnego.
No ale też stuprocentowa skuteczność. Aj, chociaż z kasą chyba nie jest zbyt dobrze.
sto trzydzieści pięć.
No dobra, no to na razie może zostańmy przy tym.
No jeszcze poczekajmy, tak, bo to...
Tak.
A już wszyscy mają się dobrze, szósta klasa to też nie jest najgorszy, nie wybijamy się z tłumu za bardzo. Epidemia. <coughs> Wraca zemsta epidemii polio.
Zemsta polio pięć.
Tak. O, chyba pan Zielony będzie miał do nas deala jakiegoś, coś przeczuwam.
Pewnie nie wpuściliśmy tej babki jakiejś, która miała...
A nie, to jest nasz przyjaciel, nie?
No póki co.
A, no bo to jest, będzie wpuszczać jego dziewczynę. Dobra, jak się nazywał? Nie, nie stać nas, żeby sobie nie robić przyjaciół.
Eliza. Pytanie, czy... O, śliczne. Nie, no musimy go, musimy ją wpuścić.
No. Weźmiemy to sobie, rozumiem.
Tak.
Spreading Infectious Disease z United Federation, nikogo nie wpuszczamy. I dalej konfiskujemy te.
Dalej z altanu. No dobra, to jazda. No pytanie, jak taki strażnik może nam się odwdzięczyć?
Czekaj, zobaczę jeszcze. O, wiesz, nie wiem. <laughs>
<laughs> Wolę nie myśleć.
Nie mam pojęcia, jak może się nam odwdzięczyć. Pani Eliza? Nie, to jest Mortan Kovia. A, United Federation. Czekaj, muszę im podawać reason pewnie, tak?
Tak, tak. A nie możesz u United...
Um...
Fe- No nie, chyba nie.
Pani przewozi polio przez granicę.
Denied.
Ten ruch ręki to jest, wiesz. Oddamy zaraz tą książkę. Przepraszamy.
<laughs>
Dobra, dobra.
No i kto teraz?
Eliza?
Nie no, gdzie?
No nie, to to samo.
Wania Popowicz.
Spacja, tak, wiem.
Ty słyszałeś, co ona powiedziała?
Nie, nie, nie zwróciłem uwagi.
Właśnie zbeształa nasz rysunek na ścianie od naszego synka.
O, no tym bardziej.
Detention!
Nie mam opcji, jakbym bardzo bym chciał.
Przeczesz jej dokumenty, może by się znalazła, wiesz.
<laughs> Myślałem, że ją nie wpuściliśmy za to, co powiedziała w naszym rysunku. No dokładnie, w sumie tak byśmy jej pewnie nie wpuścili. Wow, a co ona ma pod czapą?
Wow.
To jest jakieś dziwne.
Dziwny wzrost.
Impor. Small head, to się zgadza. czterdzieści dwa kilo.
Daty się zgadzają.
Metr sześćdziesiąt jeden to się zgadza, ale co ona pod tą czapą ma?
No nie wiem, czy sześćdziesiąt jeden, no. Weź może ten, tak dla pewności ten wzrost sprawdź.
Może każemy jej zdjąć czapkę? Nie no.
Nie no, zgadza się.
Na tym jeszcze nigdy nas nie, nie oszukali. Amesbury, E, trzy G, trzy miesiące. Ten, no nie widzę tutaj powodu.
Daty się zgadzają.
Nie, chyba wpuszczamy.
Tak, impor.
No, taki jeszcze u nas nigdy nie był. Łysek.
Putin.
Putin. No, pani Eliza?
No.
Nicole.
Dorożka. <laughs> Zaczarowana dorożka.
No okej.
<laughs>
Okay. Ej, no, trzeba przyznać, że...
No dobra, no ale nie ma dokumentów żadnych.
No ale bardzo ładną tą zrobiła.
No chyba, że...
No.
No ale co, no chcesz ją wpuścić, no i co? I potem zamieszka z nami i będziesz na nią wydawać pieniądze?
Nie, nie, oczywiście. Ehm, tak, czyli nie ma...
Chociaż kusi też, żeby ją wpuścić. Nie, no dobra. Jesteśmy niewzruszeni na posterunku.
Nie można tego na ścianie sobie powiesić. Ja mam bibelotów tutaj jakichś różnych. No, myślałem, że to Georgie. To jest Georgie? Jesteś bratem Georgiego? Bold. Metr siedemdziesiąt, się zgadza.
Daty się zgadzają. Mm, czternaście.
No, no, wszystko się zgadza.
Tak.
Wszystko się zgadza jakoś, nie?
Chyba.
A ta, co napisała ten piękny wierszyk, to nie była dziewczyna tego Nicole? Czy ta, ta Eliza?
Nie wiem. Chyba, chyba nie. No nie wygląda. A to, to może być. No nie. No bo na tym, na tym pięknym breloku masz.
Co mam? A, no tak.
Natia.
Zafonstik. Zafostnik.
Nobody loves me napisała.
O, smutne emo.
<laughs> dwunasty, dwudziesty siódmy. To się nie zgadza chyba. Ona nie może mieć ponad pięćdziesięciu lat. Nie.
Nie no, dlaczego?
No dobra, to...
Czyli tak wszyscy wyglądają, jakby mieli plastikową maskę.
No w sumie tak. Dobra, no. Nie widzę powodu, żeby... Hmm. Jakoś mało podchwytliwe te dni się zrobiły takie. Chyba żeby uśpić naszą czujność. Pewnie zaraz coś się wydarzy.
Nie wiem, ja w ogóle nie sprawdzam tych dystryktów.
To pewnie Altan będzie. Tak, no to nie ma co. No nie sprawdziłem, czy powinienem go wpuścić, ale... No skoro tak dobrze nam idzie, to... <laughs>
Jedna skucha nie zawadzi.
Zapraszamy, zapraszamy.
Oj, dobra, detain. Aj, coś podejrzanie kooperatywnie się zrobili.
No, żadnych błędów. Szae.
Piersiowska.
To jest ta. Robimy to dla szefa.
A jesteś pewna?
Ta.
Pewny? W sensie...
Pewna. <laughs> Nawet jeśli to błąd będzie.
Czy pewna jesteś kobietą?
O, widzisz, tak. Mówię o Dimitrim, więc będzie, możemy oczekiwać.
O,
O, tak, no świetnie.
był mongolski Elvis.
Work pass.
Thomas Dawok.
Czekaj, zróbmy takie to.
Zdjęcie.
To wiesz, co ci powie.
No wiem, no. I wiesz, co zrobimy.
<laughs> No dobra, no to fingerprint.
Zgadza się.
Się zgadza.
Nie wiem, jak to się stało, ale...
Sprawdzać dalej.
Nie wiem, chyba puszczaj.
Stać nas na jeszcze jedno potknięcie.
Stać.
Przyspieszymy trochę, może więcej kaski się zbierze.
Zasada jednej zagwozdki póki co chyba zdaje się bezbłędna. No ten wygląda jak tatuś Żorżiego.
Tak. Oto Jelosk. Jelosk. To się zgadza. One month.
Daty są ok.
Few weeks. Visit. No, to wszystko jest okej.
Puszczaj. Waga się zgadza, wzrost chyba też.
Sporo ludzi dzisiaj, nie? Żeśmy tak...
No mało jakichś takich problematycznych.
A jednak.
Eee,
Purpose response? Dobra, last warning mamy.
<laughs> no.
Ale martwi mnie, gdzie jest ta dziewczyna szamana naszego zielonego. Dobra, teraz trzeba popatrzeć. pięćdziesiąt siedem, siedemdziesiąt siedem, Lorelei, Tokiko. To Merger, to się zgadza. Film osiem dwa dwanaście zero jeden.
Daty, daty są ok.
Nie są ok.
No jak nie są ok?
Expiration.
A, paszport, tak. No klikaj. Wystarczy, że na, na zegarek wkli-, wklikniesz. O.
I co, nie weszła ta jego.
No nie weszło, no. Może przyjdzie jutro. Denied.
A.
Ależ z ciebie jest po prostu celnik.
No i przestań tam. No i ten dzień był po prostu długi i nudny. Nic nie wybuchło, nic ten.
No ale myślę, że nieźle mogliśmy zarobić.
Tak?
No chyba więcej niż poprzednio żeśmy obsłużyli.
Nie.
No, <laughs> nie. Nie wiem, z, z czego to wynika.
No to w jedzenie idzie strasznie dużo pieniędzy, no. To ta nis jedna.
Można i wiesz. A nie możesz odciąć racji poszczególnym członkom.
Mogę odciąć wszystkim.
Nie, no dobra. To zostawmy, na razie dajemy radę.
Tak. Na razie idzie całkiem, całkiem. Safeguards at borders. Co to znaczy?
Nie wiem, może teraz jakiegoś, wiesz, będziemy musieli personel medyczny wzywać, jak ktoś będzie na przykład z United Republic. No, jeszcze mamy ten wisior, więc może jeszcze przyjdzie.
Certificate of Vaccination. Okej.
Wszyscy w ogóle. O Jezus. Dalej Altan. Niezły pan jajo.
Coś mało ostatnio tych, tych przestępców.
Tak.
To ona?
O matko, co to jest? Polio, dobra, jest polio.
Ważna trzy lata, okej. Czyli ma. Tylko I D suplement, rany boskie. Ależ to ściemniacze są.
Eee.
sześćdziesiąt dziewięć, dobra, to się zgadza, tak. Diana Leperowska, Diandea, P H G G cztery, sześć B, wizyt czternaście dni. Się zgadza. No zaryzykowałbym, że mogę ją wpuścić.
Tak, wpuszczaj.
I...
Nie! Trz. Udało się.
O!
No to możesz być ty.
Co?
Wielkogłowy. No. No, że brody nie ma tutaj, no.
<laughs> Dobra, weź to, pokaż te jego papiery. Chyba czegoś brakuje, podejrzanie mało.
Nie, bo to jest po prostu nasz, krajowy.
No, ale był szczepiony na tyfus.
Fardestu, dystrykt. A co miał na polio? Ma polio.
Mama.
Mm-hmm.
Dobra, wpuszczaj dziada.
Wysoki, waży dobrze. Wygląda na to, że wszystko w porządku. Ciekawe, co ta gra jeszcze na nas rzuci, tak ogólnie. Co jeszcze będzie do kontroli.
Jestem ciekaw, jak dużo jest do, do końca.
No już dość sporo tutaj gramy, nie? To... O, to chyba ona. Eliza, tak, tak, Eliza, wskakuj.
Detention!
<laughs>
I the night na to przybij.
Dam jej, ty masz.
Wiesz, daj, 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 daj jej tak trochę i wiesz, i potem cofnij i wbij the night.
<laughs> Dobra, idź, idź, koleżanko, bo tutaj... Proszę.
No, zapraszamy tu do budki po godzinach. Ale jesteśmy dobrzy.
Bardzo dobrzy jesteśmy. Patrz, będzie czekał na nią, zobaczmy. Eliza!
I zastrzelił.
Biegnij do niej, zobacz. Czekaj, kolego.
Ależ to jest piękne. I tak właśnie w Arstotzce rozpoczęła się epidemia polio.
<laughs> Tak, nie? Tylko sprawdzę. Dobrze, idźcie stąd już, no.
Dobra, no dajesz tam. Waga się zgadza, wzrost się zgadza.
Czekaj, mają cutscenkę, no to...
Możesz przybić pieczątkę temu panu?
Yy, tak, ale to się zgadza wszystko?
Czy to ta piękna scena cię za-, zaintrygowała?
No zaintrygowała mnie. Ona poszła.
Myślałem, że ją zastrzeli. No ale nie można mieć wszystkiego.
Mm.
Nie powinien mieć jakiejś tej y, szczepionki czy coś?
Tak, właśnie. Dobrze, widzisz, że poczekałeś i ta scena, która mnie zmermeryzowała. Polio, nie ma polio.
Teraz przeprowadź badanie na polio. Guzik.
No to co? No to przepraszamy, no. Re- reason. Jak się przeprowadza badanie na polio?
Nie mam zielonego pojęcia.
Ruelia, polio, trzy lata, dobra, to ma dobre. Ada Zoma. P P C, P K B Z, to się zgadza. Her, pięćdziesiąt cztery, metr siedemdziesiąt. Się trochę chyba nie zgadza, trochę wzrost, chociaż ona tak się giba.
No, zresztą te włosy zawsze.
Ada Zoma. Wizy czternaście dni.
Tak, czternaście.
Mówi, że i papiery są w porządku, więc...
To bardzo podejrzane.
No właśnie!
Sprawdź ten wzrost.
Sprawdzić wzrost? Nie no, nie ma, nie ma. No, no, no nie wiem, ja bym ją wpuścił.
No dobra. Będzie na ciebie. Dawno nie dostaliśmy żadnego dyplomu za wydajność.
Cause no trouble. No raczej... Bo może nie jesteśmy wydajni, nie wiem jak radzą sobie inne punkty. O kurde, co to? A. <laughs> Koczek, dosadna.
Koczek.
Vivas. A, polio. Czekaj. A, nie ma paszportu, tak. O Jezus. Wiesz, wiesz co powie zaraz? Że tu go ma. No. A. Hmm, hmm, hmm.
No to... Krótka piłka.
Nie do papieru się marnuje, nie? Na takie arstotzkańskie sprawy. Dziękujemy. No kurde. Polio. Daniel Kozew. Dobra, to zgadza się. Altan.
Konfiskata.
Tak. Mamy w kraju.
Proszę o to pana papierek. Czy ma pan kartę warszawiaka?
Karta Warszawy. Ej, właśnie, nie będziemy wpuszczać, bo złożyłeś już papiery swoją drogą?
Po co?
Nie wiem.
Nie, to, to tylko działa na ten, na bilety miesięczne i tak dalej.
O. O kurde, co się dzieje? Klap, klap, klap.
Klucz!
Czy chyba zginął nasz zielony kolega?
Mm. Ale jesteś bystry.
Ale to nie moja wina, nie, nie, nie byłem w stanie go uratować prawdopodobnie. Ale dostałem dwadzieścia dolarów za dwa piękne strzały. Co ty myślisz? No i tym dniem smutnym będziemy kończyć ten odcinek.
Tak, tym smutnym dniem będziemy kończyć. Myślę, że jeszcze poza nagrywaniem spróbujemy może ten dzień powtórzyć i zobaczyć, czy na pewno się go nie da w żaden sposób uratować, naszego zielonego kolegi, bo obawiam się, że skończy się to tak, że ta jego dziewczyna będzie chciała u nas zamieszkać.
<laughs> Dziękuję wam bardzo za uwagę i do usłyszenia.